W rolnictwie jest coraz trudniej o ręce do pracy, a wyścig technologiczny trwa. Dlatego w planie strategicznym Wspólnej Polityki Rolnej na lata 2023-2027 przewidziano dofinansowanie inwestycji w gospodarstwach rolnych zwiększające konkurencyjność.
To kolejny nabór w ramach planu strategicznego Wspólnej Polityki Rolnej. Tym razem chcemy ukierunkować tą pomoc na inwestycje w instalacje związane z rolnictwem precyzyjnym. Uwaga, w samych budynkach inwentarskich. Zależy nam na tym, aby obniżać pracochłonność i poprawiać sposób zarządzania zwierzętami, ułatwiać rolnikom ten proces. To jest jeden obszar, czyli obszar A, oraz obszar D. Tu z kolei mamy do czynienia z zakupem maszyn do zbioru. Co ważne, wspólnym zakupem, czyli musimy mieć do czynienia z grupą rolników, rolników osoby fizyczne, których jest co najmniej trzech, którzy zdecydują się zakupić wspólnie maszynę, a następnie oczywiście wspólnie ją użytkować. Wszystko w celu, aby poprawiać efektywność wykorzystania tych maszyn.
Z tego działania będą mogli skorzystać rolnicy, którzy posiadają zwierzęta, więc obszar A i inwestycje związane z budynkami inwentarskimi to będą urządzenia i narzędzia, które będą podnosiły innowacyjność tych gospodarstw, a w przypadku obszaru D, który będzie obejmował produkcję roślinną, tam będzie można inwestować w maszyny, urządzenia, które posłużą do pozyskiwania produktów rolnych.
Z takiej pomocy zamierza skorzystać Paweł Tryniszewski. Zdaniem rolnika, żeby zwiększać konkurencyjność gospodarstwa, nie wystarczy tylko powiększać stado. Trzeba też poprawiać dobrostan krów oraz jakość mleka. Bez dofinansowania byłoby to trudne.
W miarę możliwości, w miarę posiadania środków finansowych, bo te wszystkie modernizacje, udogodnienia niestety wiążą się z dużymi wydatkami, ale dzięki nowym jakimś naborom coś dajemy radę nowego zakupić, żeby ułatwić sobie pracę w gospodarstwie. Całe wyposażenie tej obory było wykorzystane wtedy, modernizacja. Korzystałem również z młodego rolnika. Jednym z ostatnich inwestycji było założenie automatycznej wentylacji w oborze. Jedną z najbliższych takich inwestycji, jaką chcemy przeprowadzić w gospodarstwie, jest zamontowanie robotów udojowych, głównie w celu zmniejszenia pracy, jaka jest potrzebna przy dojeniu tak dużego stada krów. Dzięki zamontowaniu robotów będzie lepszy monitoring zdrowia stada.
Na pewno warto podkreślić, że inwestycje, które będą realizowane w obszarze A, mogą to dotyczyć inwestycji w roboty udojowe, roboty paszowe, systemy zarządzania stadem, czyli wszystkie urządzenia, maszyny, które ułatwiają ten proces. Szczególnie chcę podkreślić, ograniczają pracochłonność rolników przy codziennej obsłudze tych zwierząt.
Robotyzacja postępuje również w rolnictwie. Część prac, które były wykonywane przez ludzi, jest zastępowana robotami. To się już w tej chwili dzieje, a myślę, że będzie się to postępowało jeszcze szybciej.
Za postępem stara się nadążyć Dariusz Góralczyk. Dobrostan i wydajność krów są już w gospodarstwie na wysokim poziomie. Teraz pora na zmniejszanie kosztów pracy i wprowadzanie kolejnych innowacji.
Na tym etapie, na ile nam się dało zmodernizować i usprawnić pracę na tej oborze, mamy trzy roboty. Jeden jest do podgarniania paszy, dwa roboty są do czyszczenia posadzki. Jedna jest posadzka szczelinowa i część mamy posadzki monolitowej. Jeden robot, który zgarnia odchody, a drugi, który zasysa i transportuje je w jedno miejsce i robi zrzut. Hala udojowa jest wyposażona w system zarządzania stadem. Na poziomie hali udojowej mamy monitoring czasu oddawania mleka przez krowę, ilości mleka. Również system zarządzania stadem pozwala nam na monitoring pobierania paszy, na wykrywanie rui. Czyli ta sztuczna inteligencja, o której tak teraz głośno i modnie, to pracuje u nas w oborze już od 7 lat. Następną inwestycją, jaką wyglądamy i czekamy na fundusze europejskie, to jest robot, który będzie zadawał paszę. Paszowóz samojezdny, autonomiczny, który będzie jechał do komory, pobierał pasze objętościowe, pobierał resztę komponentów, które są potrzebne do stworzenia TMR-u i rozdawał to na stole paszowym.
A żeby gospodarstwo się rozwijało, musi cały czas inwestować i to są inwestycje w nowe technologie, w nowe rozwiązania. Wtedy ta produkcja jest bardziej opłacalna i w takim gospodarstwie powstaje wtedy większy dochód.
Warunki kluczowe to są wielkość ekonomiczna, która musi być w gospodarstwach ubiegających się o tą pomoc. To jest co najmniej 25 tysięcy euro standardowej produkcji, maksymalnie do 250 tysięcy euro. Następnie również wnioskodawcy muszą udowodnić, że przez ostatnie 12 miesięcy osiągali przychód ze sprzedaży na poziomie 75 tysięcy złotych. Ta wielkość ekonomiczna gospodarstwa jest o tyle ważna, że mówimy o gospodarstwach, które już znajdują się na rynku, już sprzedają swoje produkty na rynku, natomiast przejściowo nadal potrzebują tej pomocy, tak, w postaci właśnie tej dotacji na zakup maszyn czy wyposażenia budynków inwentarskich.
Maksymalna pomoc na inwestycje w gospodarstwach zwiększające konkurencyjność w całym planie strategicznym wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027 wynosi 300 tysięcy złotych.
W obszarze D będziemy mieli do czynienia z maszynami do zbioru, na przykład zbóż, roślin okopowych, warzyw, owoców. Zdecydowanie uważamy, że tego typu rozwiązania mają sens. Rolnicy na pewno są zainteresowani zakupem takich maszyn.
Nad poprawą konkurencyjności gospodarstwa od wielu lat pracuje Krzysztof Grudny, który specjalizuje się w uprawie ziemniaków z przeznaczeniem na chipsy. Poprzeczka jest podniesiona bardzo wysoko, a każdy błąd w procesie produkcji może słono kosztować. Dlatego trzeba inwestować.
Dostaliśmy dofinansowanie na maszyny z wcześniejszych naborów, natomiast teraz w ostatnim czasie czekamy na rozpatrzenie gdzieś tam takich poważniejszych projektów, które tak naprawdę dadzą nam możliwości coraz szersze i nowego sprzętu, jak i może jakiegoś budynku magazynowego w nowoczesnym wydaniu. Dzisiaj to wszystko się opiera o to, że ten ziemniak, którego tutaj przechowujemy, musi być zebrany w jak najszybszym czasie. Wiadomo, przydałyby się maszyny, które by zwiększyły nam tak jakby szybkość zbioru.
Maszyny, które pozwolą wykorzystać okna pogodowe, bo ziemniaki najlepiej się przechowują, gdy podczas zbiorów temperatury przekraczają 20 stopni, a takich dni może być jesienią zaledwie kilka.
Potrzeba jest maszyn, które dość szybko pracują, to znaczy są wydajne i przez to, że one po prostu są w stanie szybko zebrać, my jesteśmy w stanie wyprodukować ziemniaka w dobrej jakości.
Dobrą jakość zbiorów zapewnia system integrowanej produkcji oraz wprowadzanie praktyk tzw. rolnictwa regeneracyjnego.
Na wczesnych tutaj ziemniakach, które zebraliśmy miesiąc lub 2 miesiące temu, zastosowany został poplon z gorczycy lub z rzodkwi, gdzie właśnie mamy teraz te pola okryte, wprowadzamy jak największą masę zieloną, co tutaj przyczynia się do zwiększenia właśnie udziału próchnicy w glebie.
Zdaniem Kamila Wileńskiego sprawdzonym sposobem na poprawę jakości gleby i płodozmian są rośliny strączkowe.
Soja wzbogaca glebę, jest niewymagająca, jeśli chodzi o nawożenie. Nie potrzebuje azotu do wzrostu, ponieważ w symbiozie z bakteriami brodawkowymi sama sobie ten azot produkuje. Soja zawiązuje bardzo nisko strąki. Aby je zebrać, musimy kosić kombajnem przy samej ziemi, dlatego pole pod uprawę soi musi być wyrównane, kamienie nie mogą wystawać. Headerem zbożowym, którym w tej chwili zbieram soję, nie jestem w stanie tak dokładnie zebrać dolnych strąków, co generuje straty na poziomie około 10% niezebranego plonu. A specjalny header Jest bardzo drogi. Na pewno będę próbował złożyć wniosek, będę chciał skorzystać, ponieważ jest to realna pomoc i tylko z taką pomocą można inwestować w nowoczesny sprzęt, ponieważ w tej chwili opłacalność produkcji rolnej jest niska, dlatego wszelkie dofinansowania pomagają nam w modernizacji gospodarstwa. Aby gospodarstwa rodzinne przetrwały, muszą być wsparcia, musi być pomoc. Czasy są trudne, cała gospodarka, cały świat, technologia idzie bardzo szybko do przodu. My, aby przetrwać na tym globalnym rynku, musimy również się rozwijać. Dlatego wszelka pomoc, wszelkie dofinansowania, szkolenia są nam bardzo potrzebne.
Mamy dwa poziomy dofinansowania. Wyższy 65% dotyczy osób, które mają do 40 roku życia i ubiegają się o wsparcie, bądź realizują inwestycje w gospodarstwach prowadzonych metodami ekologicznymi. Natomiast pozostali wnioskodawcy mogą ubiegać się o zwrot środków poniesionych na realizację inwestycji na poziomie 45%. Chcemy poprzez to promować osoby młode, które wchodzą do wprowadzenia produkcji rolnej albo chcą tą produkcję rozwijać, a także te jednostki, które prowadzą produkcję metodami ekologicznymi.
Planując inwestycje zwiększające konkurencyjność gospodarstw, trzeba pamiętać o tym, że powinny one doprowadzić do wzrostu wartości lub poprawy jakości produkcji co najmniej o 10% w ciągu 5 lat od przyznania pomocy.
Na pewno kontakt z doradcą jest wskazany. My mamy już swoje doświadczenie. Nasz ośrodek na rynku funkcjonuje już od 77 lat, także jesteśmy w każdym powiecie, praktycznie w każdej gminie, no i mamy bardzo, bardzo duże doświadczenie.
Wnioski o dofinansowanie inwestycji w gospodarstwach rolnych zwiększające konkurencyjność w obszarze A i D będą przyjmowane za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa od 20 listopada do 19 grudnia.